To bardzo dobra wiadomość. Gmina Nowy Duninów pozyskała dodatkowe pieniądze na pozostały zakres prac budowy przedszkola. Wniosek zaakceptował minister finansów, tym samym na to zadanie trafi dodatkowe blisko 1 300 000 złotych.
Otrzymaliśmy blisko 1 300 000 złotych i w ramach tej kwoty chcemy dokończyć pierwsze piętro, wykończenie pierwszego piętra, bo tam nawet ten stan surowy nie wchodził w grę. Natomiast pozwoli nam to dokończyć to pierwsze piętro budowy przedszkola, w którym też ma znajdować się miejsce dla na przykład różnych instytucji, które współpracują z nami, czy to też dla stowarzyszeń. Nad tym jeszcze pracujemy, jak kto tam będzie zasiadał na tym pierwszym piętrze. Na pewno parter jest dostosowany dla dzieci i to pierwsze piętro pozwoli, dokończenie tego pierwszego piętra pozwoli nam dojść do takiego etapu, że będziemy mogli tylko tak naprawdę wyposażyć w biurka, ewentualnie jakieś inne urządzenia to pomieszczenie i wtedy już będzie dozwolone do użytkowania.
Cały budynek ma być gotowy w przyszłym roku.
Prace przebiegają zgodnie z harmonogramem. Nawet mógłbym powiedzieć, że mamy pewien zakres wyprzedzający. Natomiast trzeba pamiętać, że mimo że iż zakończymy tą budowę, to około od 3 miesięcy do pół roku nawet trwają odbiory przez różne instytucje, między innymi Państwowa Straż Pożarna, Sanepid, bo to jest obiekt szczególny. I ta procedura się jeszcze będzie przedłużała na pewno. Finalnie obiekt będzie wybudowany, tylko pamiętajmy, że ta procedura trochę trwa. No musimy te wszystkie wymogi, te wszystkie kontrole przejść, tak żebyśmy finalnie mieli dokument pozwalający nam na użytkowanie tego obiektu. Chcę podkreślić, że umowa dotychczas obowiązująca na wykonanie tego drugiego etapu zadania, czyli to, co w chwili obecnej jest robione, to jest termin koniec sierpnia przyszłego roku, natomiast być może uda się wcześniej, tylko pamiętajmy właśnie, że jeszcze te odbiory będą trwały trochę, kilka miesięcy i może się wydawać, że już obiekt jest ukończony, ale pamiętajmy właśnie o tych odbiorach, to jest procedura bardzo długa.
Według planów przedszkole ma ruszyć w 2026 roku.
Do gminy Nowy Duninów trafiły kolejne środki, prawie 400 tysięcy złotych na trzy kolejne zadania.
Będziemy budować nową drogę gminną od drogi powiatowej, prowadząca już w kierunku tutaj zabudowań. Są to obszary rolne, dlatego też zdecydowaliśmy się właśnie skorzystać z tego projektu, który jest realizowany przez Urząd Marszałkowski Województwa Mazowieckiego właśnie dla tych obszarów rolnych, tak zwany FOGR. I robimy to w pierwszym etapie. Pozyskaliśmy 100 tysięcy złotych na realizację tego zadania ze środków zewnętrznych. Oczywiście będziemy musieli ponad troszeczkę drugie tyle dołożyć własnych środków i chcemy to zrobić dwuetapowo. Najpierw pierwszy etap i później ewentualnie sięgnąć po kolejne środki, tak żeby to zrobić w kolejnym etapie, dokończyć to zadanie.
Kolejne środki gmina pozyskała na doposażenie jednostek OSP oraz budowę świetlicy w Nowym Duninowie.
Pozyskaliśmy kolejne środki też z Urzędu Marszałkowskiego. Środki, które właściwie co roku pozyskujemy, no to środki dla naszych jednostek OSP, Dzierżązna na remont właśnie swojego obiektu. Natomiast OSP Nowy Duninów to jest zakup silnika do łodzi ratunkowej. Strażacy pozyskali w zeszłym roku z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej łódź ratunkową, no ale niestety trzeba ją doposażyć o ten silnik. I to zadanie też jest do realizacji w tym roku. Natomiast co do świetlicy, to pełna kwota 200 tysięcy złotych. Oczywiście ponad to będziemy musieli zabezpieczyć ze środków budżetu gminy. W tej chwili zlecamy projekt. Mamy już koncepcję opracowaną wspólnie tutaj z panią sołtys, z Radą Sołecką. Pozwoliłem sobie zaprosić, oglądaliśmy inne świetlice i są to też właśnie środki zewnętrzne z Urzędu Marszałkowskiego Województwa Mazowieckiego, za co serdecznie dziękujemy. Sięgamy po każde możliwe środki, tak aby realizować różne projekty.
Świetlica, której brakowało w miejscowości, powstanie obok urzędu gminy. Umowy zostały podpisane, zadania będą realizowane jeszcze w tym roku. Najbliższe tygodnie to czas ważnych wydarzeń na terenie gminy. Trwają przygotowania, do obydwu warto zarezerwować czas.
28 czerwca zapraszamy serdecznie wszystkich naszych mieszkańców, ale i też gości przybyłych na to wielkie wydarzenie, bo myślę, że jesteśmy chyba jedyną gminą w powiecie płockim albo i w województwie mazowieckim. Nie widziałem takiego wydarzenia, gdzie wszystkie jednostki wspólnie obchodzą swój jubileusz istnienia. OSP Nowy Duninów to stulecie, OSP Dzierżązna to 50-lecie i OSP Lipianki 95-lecie.
To wydarzenie będzie organizowane w sposób otwarty dla wszystkich mieszkańców, ale nie tylko, dla gości przybyłych. Serdecznie wszystkich zapraszamy. Będzie też i zabawa taneczna, grochówka dla mieszkańców, oczywiście bezpłatna. Będzie moc atrakcji, będą dmuchańce dla dzieci, ale też to wydarzenie rozpocznie się w sposób taki bardziej uroczysty, mianowicie mszą świętą w parafii, w kościele w Nowym Duninowie. Podczas tej mszy świętej będą wystawione relikwie świętego Floriana.
Ten jubileusz gminnych straży już 28 czerwca, natomiast 19 lipca odbędą się regaty żeglarskie. Na to wydarzenie wsparcie finansowe gmina otrzymała z samorządu województwa mazowieckiego, powiatu płockiego, ale i od różnych darczyńców.
My bardzo wszystkim darczyńcom dziękujemy za te przekazywane środki, bo chcę powiedzieć, że to będą wyjątkowe regaty, będą nowe atrakcje. Za chwileczkę będziemy zdradzać te szczegóły powoli, jak tylko podpiszemy umowy, dopniemy to wszystko do końca. Natomiast będą niespotykane atrakcje, to mogę powiedzieć, a już mogę się pochwalić, że gwiazdą wieczoru będzie na pewno zespół Playboys, który o godzinie 18 będzie występował w naszym, znaczy w dzierżawionym porcie w Nowym Duninowie i serdecznie wszystkich mieszkańców też na to, a także gości, którzy przybywają na te regaty z całej Polski co roku. Serdecznie wszystkich Państwa zapraszamy na to wielkie wydarzenie. Zapewniam, że będą nowe atrakcje, to będą niezwykłe regaty.
Regaty już 19 lipca w Nowym Duninowie.